Mentzen w tych kilku zdaniach zmasakrował łamanie prawa i rządzących. Czy zgadasz się z nim?
Proszę zatem o ocenę stanu praworządności w Polsce i ewentualne wskazanie działań naprawczych, jeżeli takie działania byłyby potrzebne.
Problem z praworządnością w Polsce zaczął się jeszcze w 2015 roku, kiedy Platforma wybrała sobie sędziów Trybunału Konstytucyjnego na zapas. Potem przyszedł PiS, przebił Platformę, jeszcze bardziej łamał praworządność. Doszło do tego, że wypuszczali na przykład ustawy covidowe sprzeczne z konstytucją, do nich rozporządzenia sprzeczne z ustawami, a na koniec okazywało się, że najważniejszy jest slajd na konferencji premiera Morawieckiego. Teraz przyszła Platforma i jest jeszcze gorzej. Mamy już jawne łamanie prawa, mamy nielegalne przejęcie Prokuratury Krajowej, nielegalne przejęcie TVP, mamy różnego rodzaju areszty wydobywcze, demokrację walczącą, gdzie premier w ogóle nie udaje, że nie będzie przestrzegał prawa. Mamy rząd, który nie respektuje wyroków Trybunału Konstytucyjnego i niektórych wyroków Sądu Najwyższego. Mamy sytuację, kiedy przestępcy wychodzą z więzień, dlatego że jeden sędzia nie uznaje drugiego sędziego. To jest patologia. Te dwie partie walczą ze sobą, niszcząc nasz kraj, niszcząc Polskę dla swojego partyjnego interesu. Trzeba przeprowadzić reset konstytucyjny, od nowa większością konstytucyjną wybrać wszystkich sędziów Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, członków KRS-u i przywrócić wreszcie w Polsce państwo prawa po niszczących rządach Platformy i PiS.